Witaj, z tej strony Adam Dębowski. Zapraszam Cię serdecznie szesnastego lutego na wieczorny darmowy webinar pod tytułem Pułapki umysłu. Niezwykle ważny, niezwykle wartościowy i niezwykle praktyczny e, trening online, który przeprowadzi Cię przez to, co może Cię blokować i powstrzymywać przed osiągnięciem tego, na czym Ci zależy. Możesz mieć ambicje, motywację, wsparcie od ludzi, możesz mieć nawet ciąg sukcesów w życiu, ale jeśli wpadniesz w pułapkę umysłu, to będąc nawet najbardziej wartościową i genialną osobą, poniesiesz porażkę. Dlaczego? Dlatego, że to są mechanizmy obronne, to są mechanizmy podświadome, z których jeśli nie zdajemy sobie sprawy, to żadna medytacja, żadne wizualizacje, pozytywne myślenie, żadne ćwiczenia coachingowe nie pomogą, ponieważ głębiej coś nas będzie blokować. Dlatego też musisz być na tym webinarze, zapisz się już teraz, podając swojego maila i zarezerwuj sobie czas szesnastego lutego wieczorem, ponieważ wtedy opowiem Ci nie tylko o kluczowych pułapkach umysłu, ale również podpowiem Ci, jak z kilku z nich wyjść, jak sobie z nimi poradzić, ponieważ możesz czytać książki, możesz chodzić na szkolenia, możesz się motywować poprzez szkolenia, możesz się motywować poprzez robienie fascynujących rzeczy w życiu, ale jeśli wpadniesz w pułapkę, to nic ci z tego. Zarazem, jeśli brakuje Ci energii, jeśli czujesz, że się kręcisz w kółko, jeśli czujesz, że co pewien czas te same problemy Cię dopadają, jeśli czujesz, że wiesz dużo, ale nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, to najprawdopodobniej możesz być w jednej pułapce umysłu albo większej ich ilości. Dlatego zapisz się i przyjdź. Niezwykle ważny to będzie webinar dla Ciebie. Wierz mi, naprawdę. E, ale zarazem ostatnie pięć minut będzie poświęcone konkursowi. Będzie do wygrania darmowe wejście na marcowe moje szkolenie Dokonaj Zmian oraz będzie można zdobyć zniżki na to szkolenie. To nie będzie kompletnie webinar sprzedażowy, od razu zapowiadam. Będzie to bardzo wartościowy, merytoryczny trening online, a ostatnie pięć minut poświęcimy właśnie na to, że jeśli chcesz się ode mnie uczyć, chcesz dokonywać zmian przy pomocy moich metodologii, mojego podejścia, mojego wsparcia, to zapraszam serdecznie. Możemy zobaczyć się na webinarze, a później na początku marca. Ale teraz zapisz się na webinar. Do zobaczenia.